Wyobraź sobie, że właśnie teraz kosmici najeżdżają Ziemię, aby zniszczyć wszystkich ludzi. Jak to się mogło skończyć, dowiecie się ze streszczenia filmu Dzień Niepodległości. Widzimy powierzchnię Księżyca z amerykańską flagą. Nagle ogromny cień zakrywa satelitę i widzimy, jak do Ziemi zbliża się statek kosmiczny. Na Instytucie Poszukiwań Pozaziemskiej Inteligencji pracownicy zauważają miganie i pikanie czerwonego światła. Jeden z nich natychmiast dzwoni do swojego szefa i informuje, że otrzymali sygnał radiowy z innego świata. Naukowcy zgłaszają to do Pentagonu i wysyłają zdjęcie obiektu pozaziemskiego. Mają nadzieję, że to meteoryt, ale obiekt zwalnia. Prezydent Stanów Zjednoczonych odbiera telefon od sekretarza obrony. W tym samym czasie orbitujący satelita zderza się z UFO. Następnego dnia widzimy ludzi grających w szachy w nowojorskim Central Parku. Mężczyzna o imieniu David matuje swojego ojca, wsiada na rower i jedzie do biura, w którym pracuje jako technik radiowy. Musi dowiedzieć się, dlaczego jeden z satelitów nie nadaje sygnału. Następnie widzimy ogromne pole, nad którym przelatuje dwupłatowiec, rozpyla nawóz, a następnie ląduje. Pilot wychodzi z kokpitu kompletnie pijany i odkrywa, że to niewłaściwe pole. Tymczasem władze wpadają w panikę. Kancelaria prezydenta debatuje, czy powinni ogłosić alarm wojskowy. Wywiad donosi, że z ogromnego statku kosmicznego oddzielają się również mniejsze statki, które wchodzą w ziemską atmosferę. Widzimy ognisty blask nad Irakiem, Zatoką Perską i Rosją. Jeden z samolotów zderza się z niezidentyfikowanym obiektem latającym i rozbija się. W telewizji pojawiają się władze USA i próbują uspokoić tłum. Następnie ponownie widzimy tego samego pilota. Nazywa się Russell i pije w barze. Grupa facetów przy pobliskim stoliku żartuje, że został kiedyś porwany przez kosmitów i dlatego postradał zmysły. Nagle ziemia zaczyna się trząść, a niebo pokrywa ognista chmura, a za nią wielki, latający dysk. To samo dzieje się w innych miastach. Wszyscy z przerażeniem patrzą w niebo. Obserwują unoszący się tam statek kosmiczny niewiarygodnych rozmiarów. Ludzie panikują i uciekają w różnych kierunkach. Russell wyjeżdża z dziećmi w ogromnej furgonetce. W tym samym czasie kapitan Steven Hiller budzi się w swoim domu. Wychodzi na dwór, siada na ławce i czyta gazetę. Mężczyzna podnosi wzrok i widzi latający spodek na niebie. Hiller natychmiast zakłada mundur i wychodzi do pracy. Technikowi radiowemu Davidowi udaje się uzyskać zaszyfrowaną wiadomość od kosmitów. Zdaje sobie sprawę, że oznacza to odliczanie i pędzi do ojca. Razem udają się do Pentagonu, cudem unikając po drodze kilku wypadków. W telewizji pojawia się prezydent. Namawia ludzi, aby powstrzymali się od paniki i nie atakowali obcych statków, ale ludzie i tak panikują. W końcu nikt nie wie, czego się spodziewać po takich gościach. Pentagon postanawia wysłać do kosmitów helikoptery, aby nawiązać z nimi kontakt. Helikoptery zbliżają się do statków kosmicznych, ale UFO je niszczy. W tym czasie dzięki swojej byłej żonie Davidowi udaje się spotkać z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Mężczyzna opowiada mu o odliczaniu i o tym, że zadaniem kosmitów jest jednoczesne zaatakowanie Ziemi w różnych punktach. Prezydent postanawia pilnie ewakuować mieszkańców dużych miast, jednak niektórzy ludzie chodzą na wiece i radośnie pozdrawiają kosmitów transparentami.
W nocy statki kosmiczne niszczą główne megamiasta świata. Fale rozpalonej plazmy niszczą Nowy Jork, Waszyngton, Londyn, Paryż i wiele innych miast. Domy się zawalają, samochody eksplodują, ludzie w panice próbują uciec, ale żadne miejsce nie jest bezpieczne. Władzom USA udaje się ewakuować samolotem, a prezydent z niepokojem obejmuje swoją córeczkę. Rankiem 3 lipca widzimy następstwa ataku kosmitów. Miasta leżą w gruzach. Prezydent jest zdesperowany. Tej nocy życie straciły miliony ludzi. Wśród nich zdaje się być żona prezydenta, gdyż jej helikopter nie nawiązuje kontaktu. Dziewczynie kapitana Hillera cudem udaje się uciec. Ona i jej syn wychodzą ze schronu i oglądają zrujnowane miasto. Myśliwce sił powietrznych USA próbują zaatakować statki obcych. 12 samolotów jest wysyłanych w niebo, jednak ochronne pole siłowe czyni obcych praktycznie niewrażliwymi na atak. Zestrzeliwują amerykańskie myśliwce jeden po drugim. Ponadto obcy niszczą większość ziemskich sił powietrznych. Tylko Steven Hiller ma szczęście. Udaje mu się zwabić wrogiego wojownika do Wielkiego Kanionu, powodując jego rozbicie się o skały, ale sam Hiller musi się katapultować, bo kończy mu się paliwo. Na ziemi Hiller natychmiast udaje się do rozbitego statku obcych. Tam dostrzega kosmitę, który wciąż żyje i natychmiast powala go dobrym uderzeniem pięścią. Generał informuje o konsekwencjach ataku kosmitów. Władze USA zaczynają się spierać i kłócić, nie wiedząc, co mają teraz zrobić. W końcu decydują się udać do strefy 51, tajnej bazy, w której przed laty widzieli lądujący statek obcych. W tym samym czasie dziewczyna kapitana Hillera znajduje działającą ciężarówkę i jeździ po zrujnowanym mieście, zabierając ocalałych. Wśród nich znajduje żonę prezydenta. Okazuje się, że przeżyła katastrofę helikopterem, ale jest poważnie ranna. Sam Hiller ciągnie ocalałego kosmitę na spadochronie, kopiąc go po drodze i besztając za zrujnowanie mu dnia wolnego. Tam w jego kierunku jedzie grupa furgonetek z ocalałymi. W jednej z nich widzimy pilota Russella. Tymczasem prezydent i jego podwładni docierają do strefy 51, gdzie naukowcy badają jeden z takich statków. Pokazują prezydentowi trzech kosmitów w ogromnych kapsułach. David wchodzi do wnętrza statku, aby odszyfrować sygnały obcych. Do bazy wojskowej zbliża się grupa uchodźców wraz z kapitanem Hillerem. Jest proszony o przepustkę, ale zamiast tego pokazuje obcego, a oni natychmiast go wpuszczają. Naukowcy biegną zobaczyć żywego kosmitę. Hiller chce wrócić po swoją dziewczynę, ale dowiaduje się, że ich miasto zostało całkowicie zniszczone. Naukowcy próbują uratować kosmitę. Ostrożnie zdejmują jego organiczny kombinezon, ale nagle odzyskuje przytomność i atakuje jednego z nich falami ultradźwiękowymi. Potem wstaje i atakuje wszystkich w laboratorium. Przez przezroczystą szybę prezydent widzi, że obcy wziął jednego z naukowców jako zakładnika. Oferuje obcym rozejm. Używając zakładnika, kosmita odpowiada, że ich celem jest oczyszczenie Ziemi z ludzi i wyssanie wszystkich zasobów z planety.
W tym momencie dziesiątki kul lecą w kierunku obcego, który pada na ziemię. Prezydent Stanów Zjednoczonych postanawia zaatakować statek unoszący się nad Houston nuklearnym pociskiem manewrującym. David upija się z żalu, uważa, że broń nuklearna to bezpośrednia droga do końca świata. Jego była żona wyznaje, że wciąż go kocha. W tym samym czasie kapitan Hiller postanawia ukraść helikopter, aby polecieć do rodzinnego miasta w poszukiwaniu swojej dziewczyny. Niestety próba ataku nuklearnego również kończy się niepowodzeniem. Ochronne pole siłowe statku obcych nie zostało przebite nawet przez wybuch atomowy. Prezydent nakazuje odwołać operację. Z drugiej strony kapitan Hiller ma więcej szczęścia. Odnajduje obóz ocalałych, w tym swoją dziewczynę i żonę prezydenta. Hiller natychmiast transportuje ich do bazy, aby udzielić im pierwszej pomocy. Ale żona prezydenta ma poważne obrażenia wewnętrzne, a lekarze przyznają, że nie mogą jej uratować. Jest 4 lipca. David ponownie upija się z desperacji i robi chaos w pokoju ze statkiem obcych. Jego ojciec stara się go wspierać i nagle David wpada na pomysł. Stawia puszkę Coca-Coli na statku i prosi jednego z żołnierzy, aby ją zestrzelił. Nie da się tego zrobić ze względu na pole ochronne. Ale David naciska coś na swoim laptopie i prosi go, by zrobił to jeszcze raz. I mężczyzna odnosi sukces. Mężczyzna wyjaśnia, że jedynym sposobem na pokonanie niewrażliwości obcych jest zainfekowanie statku wirusem komputerowym. Pomoże to usunąć jego pole ochronne i da ludziom czas na atak. Ale jest jeden problem. Aby wprowadzić wirusa, jeden z ludzi będzie musiał polecieć kosmicznym myśliwcem bezpośrednio na główny statek. Ale nikt nie wie, jak latać myśliwcem obcych. Mimo to kapitan Hiller natychmiast wykazuje inicjatywę, by przystąpić do bitwy, a prezydent zgadza się zaryzykować. Wojsko wysyła wiadomości o gotowości do walki na cały świat. Nawet pijak Russell dołącza do eskadry pilotów. Wszyscy piloci przechodzą szkolenie w trybie przyspieszonym. Kapitan Hiller żeni się ze swoją ukochaną, po czym prezydent wygłasza emocjonalne przemówienie do pilotów, przypominając im, że dziś jest 4 lipca, Dzień Niepodległości Stanów Zjednoczonych. Steven i David żegnają się z bliskimi, wsiadają na statek kosmiczny obcych i wyruszają w kosmos. Nasi bohaterowie lecą na główny statek i widzą tysiące kosmitów przygotowujących się do ataku mającego na celu zniszczenie pozostałej części ludzkości. David ładuje wirusa na główny statek, który z kolei infekuje pozostałe. Statki obcych pozostają bez pola ochronnego i stają się podatne na ludzką broń. Później nasi bohaterowie odlatują z wrogiego statku, zostawiając kosmitom prezent w postaci gotowej do wybuchu głowicy nuklearnej. Tymczasem statek obcych krąży nad ostatnią bazą wojskową USA i przygotowuje się do ostatecznego ciosu. Zdając sobie sprawę, że pole ochronne kosmitów zniknęło, piloci myśliwców bojowych masowo wzbijają się w przestworza. Prezydent USA, który sam jest byłym pilotem myśliwca, osobiście dowodzi atakiem na kosmitów. Po długiej bitwie myśliwcom zabrakło pocisków. Olbrzymi statek obcych jest uszkodzony, ale nie zniszczony. Ludzie w bazie żegnają się z życiem. Ale szalony pilot Russell, przypadkowo przyjęty do sił powietrznych, odwraca bieg bitwy. Idąc na pewną śmierć, zbliża się swoim myśliwcem do obcego działa i niczym kamikadze eksploduje wraz z nim. Statek obcych staje w płomieniach. Wojsko w różnych krajach po otrzymaniu niezbędnych informacji zaczyna wysadzać statki obcych jeden po drugim.
Ludzkość raduje się zwycięstwem. Kapitan Hiller i David wracają na Ziemię i obejmują swoich bliskich. Wraz z prezydentem obserwują, jak zawala się wrak statku obcych. Wygląda na to, że ludzie znów wygrali. No właśnie, czy może być inaczej? Twoje polubienia może nie ochronią nas przed złymi kosmitami, ale dadzą nam znać, że wszystko, co robimy, nie idzie na marne. Oglądałeś kanał MOVIEKOT. Trzymaj się!